Już dziś zamów nową płytę kamerzysty na kamerzysta kropka store bądź klikając pierwszy link w opisie, aby otrzymać swój podpisany egzemplarz.
Świniaczku, świniaczku. Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku szykuje się najgrubszy prank w historii tego kanału, bo w dzisiejszym odcinku wszyscy wylatują z kanału. Ten prank tak naprawdę zaczął się wczoraj, bo wszyscy, to znaczy nikt nie nocował tutaj oprócz mnie i Kariny, bo Karina nie będzie prankowana jako jedyna tak naprawdę z całego składu. Powiem wszystkim, że wylatują z kanału w dzisiejszym odcinku i nagramy reakcję każdego z osobna, także mam nadzieję, że będziecie razem z nami i zobaczycie reakcję każdego z osobna. W każdym razie kogo wybrać pierwszego na celownik.
Mi się wydaje, że Oskara, bo najbliżej nas mieszka, tak po drodze to trzeba.
I wydaje mi się też, że jego reakcja będzie najmniej agresywna, w przeciwieństwie do drydziarza, także drydziarza zostawimy sobie na koniec i poinformujemy go, że wylatują z kanału. W każdym razie damy im tysiąc złotych jako ochłapy. Pomysł oczywiście nie jest mój.
Jako rekompensatę chyba.
E, rekompensatę ochłapy, takie tysiąc złotych, tak jakbym im rzucił w twarz. Macie, wy, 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 wypieprzajcie z kanału, macie tysiąc złotych, radujcie się, do widzenia, żegnam państwa. Nie wiem, jak zareagują, mam nadzieję, że ta reakcja będzie gruba. W każdym razie ty będziesz to nagrywać, także jeżeli by się coś stało, że ktoś by chciał mnie pobić, to, to wiesz, to będziesz musiała mi pomóc.
Dobrze, wezmę gaz pieprzowy.
W każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, kliknij tam na dole i dołącz do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo właśnie ty, ty, tak do ciebie mówię, możesz znaleźć się na ścianie promocji, która znajduje się dokładnie za mną, tam za tą ścianą. Zaraz piszemy właśnie kogoś, bo dawno nikt nie znalazł się na ścianie promocji, także może to będziesz właśnie ty, ale to dopiero w następnym odcinku. W każdym razie cóż, no wypadałoby pojechać już do Oskara i poinformować go, że wylatuje z kanału.
To tak zróbmy.
I wpisać kogoś.
Najpierw.
Zaczynajmy odcinek. Zapraszam Państwa do oglądania. Dobra, okej, wpiszmy kogoś, także zlosowanie. Roxana Kulczycka. Roxana Kulczycka zostaje wpisana. Ja to robię bardzo brzydko, więc Jaszczur poprawi. Czemu ja wpisałem Ror? Roxan... Jak tam było? Dobra, zmieściła się. Także jeżeli ty chcesz znaleźć się, no to wiesz co zrobić. Przygotujmy się na mocny, ale to mocny, pełen wrażeń. Hu, hu, kto przyjechał? Siema.
Sam konserwator we własnej osobie.
A co ty tutaj robisz, powiedz mi?
Stęskniłem się.
Słuchaj, dzisiaj nagrywamy pranka, to w sumie przydałbyś się. Jak obstawa, bo jest mocny prank.
To jak najbardziej.
Wiesz jaki?
Nie.
Walić?
No mów.
Wywalam wszystkich z kanału.
Fuj, to ja wszystkich zjebie.
Ale to jest prank.
Dobra, ale i tak ich wyrzucimy, później sobie przyjdą.
Ale w sensie, że wyrzucam ich z kanału i potrzebuję obstawy. Oni już są w domu i po prostu przy, przyjadę do nich do domu i poinformujemy ich, że oni wylatują z kanału.
No. No okej.
Szofera to chyba z palcem w dupie położy w razie czego. Ale wątpię, czy szofer będzie się sapać. Jak myślisz, Karina?
Myślę, że nie.
Wiesz, ile im dam na koniec współpracy?
Ile?
Tysiąc złotych.
Uuu.
Tak jakbym, tak jakbym im w sumie napluł w twarz, bo mogliby zarobić z tego fejmu dużo, dużo, dużo więcej, nie?
No tak.
To będzie takie, takie chamstwo, nie?
No wiesz, ale może oni takie zrzeszenie zrobią i utworzą swój skład bez nas po prostu.
Trochę.
To nie będzie ten skład już, no co ty.
To może mieli z dwieście tysięcy wyświetleń przy dobrych lotach.
No za wszystkie filmy z miesiąca chyba.
To co, szofer jako pierwszy. Już czeka.
O, jest już, ale jestem ciekawa reakcji.
Siema, szofer.
Hejka!
Co nagrywamy?
Słuchaj, bo muszę coś odliczyć, czekaj.
A co nagrywamy dzisiaj? Za film?
No właśnie, taki...
O siano! Dobrze.
Tak, siano. E, dokładnie, taki no niezbyt ciekawy film nagrywamy dzisiaj, bo...
Jak siano, to na pewno ciekawe.
pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
tysiąc złotych dla ciebie, szoferku.
Co, co muszę zrobić?
E, nic nie musisz zrobić, po prostu chciałbym ci powiedzieć, że kończymy współpracę. No i nie będziemy już nagrywać na YouTubie, bo stwierdziłem, że... No, że kończę z kanałem, chcę po prostu inaczej zacząć żyć.
Czekaj, czekaj, nie rozumiem. Jak?
No, kończymy z kanałem.
I co będziesz robił?
No w sensie, no mam własną firmę jeszcze, nie? Będę się zajmować własną firmą, kończę z kanałem.
No.
No przyjechaliśmy ci po prostu...
I tysiąc złotych za co?
Re...
Za jeden film?
Nie, no po prostu rekompensata taka dla ciebie, na pocieszenie.
Taka, takie pocieszenie.
Na lody weź.
Tysiąc złotych?
Na ile myślałeś, że dostaniesz?
Myślałem, że moja praca na kanale była trochę więcej warta niż
Ale to ja nie muszę ci nic dawać, to po prostu jak...
Z dobrego serca.
Z, do, z dobrego serca po prostu się...
dobrego serca.
No żegnamy się, nie?
Nie wiem.
E, w każdym razie dziękuję ci.
To już?
Tak, jak chcesz, no to możesz się pożegnać z widzami.
To tak o? Ale co, wyjeżdżasz gdzieś, że nigdy nie będziemy się widzieć, czy jak?
Nie, no będziemy się wieść, tylko po prostu nagrywam ostatni film, po prostu już nie będzie na tym kanale żadnych e, filmów więcej. Nie bądź taki zrozpaczony, czemu tak jesteś zrozpaczony?
No nie rozumiem trochę tej sytuacji, wiesz? Kurde, przecież to jest całe życie twoje, ten kanał, wszystko.
Nie no, stwierdziłem razem z Kariną, że...
Znaczy wszystkie, a co z innymi?
No w sensie wszystkich, no wszyscy wylatują, tak? Znaczy wylatują, no nie, nie wylatujecie tak naprawdę, po prostu no nie będę już nagrywać.
Serio?
To chcesz coś powiedzieć widzom na ostatnim filmie?
Serio, ostatni film.
Serio, no to jest ostatni film, no.
Wchodźcie na mój kanał. <laughs> Co mam powiedzieć, no? No nie wiem, no to chyba muszę swój kanał, no.
To, e, w każdym razie, w każdym razie ostatnią scenę nagrywamy jeszcze wszyscy wspólnie o godzinie dziewiętnastej. Jak chcesz, to możesz przyjechać, od razu rzeczy sobie weźmiesz swoje z domu, także...
No dobra.
Jeżeli chcesz. Teraz jest jakoś trzynasta, czternasta.
No dobra, no dobra, to przyjadę.
To, to widzimy się o dziewiętnastej, tak?
No dobra, ty będziesz?
Będę.
Dobra, to się nie żegnam nawet. No to trzymajcie się.
Na razie.
Siema. E, no i jak? On wchodzi właśnie do domu.
No, on był taki zawiedziony trochę.
<laughs> Ale...
Taki grzeczny chłopiec, nie?
Znaczy, no inaczej, no, no to nie było miłe, nie? Że po prostu go informuję z dnia na dzień, że, że, że kończę z YouTube'em, nie?
No, ale widzisz, ale nie załamał się, powiedział, żeby, żeby wpadali na jego kanał.
Ale myślisz, że to łyknął? Myślisz, że łyknął?
No tak.
Łyknął. No tylko zawiedziony był, że za mało siana, nie?
<laughs> No też tak właśnie za to zwróciłem uwagę, że tak się strasznie to siano.
Tak siano. Najpierw siano, a później tak mało.
No później tak, no szkoda, no.
No dobra, no cóż, no następny hejter, wydaje mi się, że hejter będzie ciekawą reakcją, bo on jest na kanale krótko dosyć i od razu wylatuje, no to, to będzie ciekawa reakcja w każdym razie.
Na bank.
Dredziarza zostawiamy sobie na koniec, Wiolka też będzie pewnie agresywna.
Na bank. Dobrze, że ten gaz wzięłam.
E...
<laughs> Na bogato!
No, także, <laughs> także, także, no cóż, no jedziemy do hejtera, hejter mieszka niedaleko szofera, także będziemy jechać po prostu po drodze, tak mi się wydaje. No dredziarz najdalej mieszka tak naprawdę.
No tak.
Także jedziemy do hejtera.
Dobra, no co, czekamy na Mariuszka, w razie czego wiesz co robić, tak?
Oczywiście.
Wydaje mi się, że Mariusz jest akurat spokojną osobą, także tutaj nie powinno być jakichś zawirowań, ale bądź czujny w razie czego.
Okej.
Ty ten gaz pieprzowy to możesz na razie zostać.
Mam z tyłu w spodniach.
Siemanko.
O.
Siema.
Siema, siema.
Hejka.
Co dzisiaj nagrywam? Patrz w ogóle jaką mam bluzę zrobić. O, cześć, cześć. Cześć Karinka.
Hejka.
Co dzisiaj nagrywamy?
E, słuchaj, e, no właśnie mam pieniądze dla ciebie, to są e, tysiąc złotych.
Co, kaskę masz dla mnie jakąś? Co ty gadasz? Tak? A za co to?
E, słuchaj, e, to jest e, tak naprawdę ostatni prezent z mojej strony, e, bo kończymy nagrywać.
Jak ostatnio? Czemu?
No kończymy współpracę.
Jak kończymy współpracę, co ty gadasz?
No w sensie kończymy współpracę, że nie będziemy nagrywać filmów, bo e, już ja już ogólnie nie będę nagrywać.
Ale jak jakaś przerwa, czy co?
Nie, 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 nie. Ogólnie kończymy z kanałem, e, właśnie nagrywamy ostatni film. E, ja ogólnie kończę, zajmuję się swoją firmą, bo dzisiaj po prostu nie chcesz nagrywać na YouTubie.
Kurde, no, ja tak krótko jestem... Nawet niczego nie pokazałem, no. Stary, no.
No stary, no, no sorry, no, no po prostu kończymy.
Weź może, nie wiem, sami ponagrywajmy czy coś, no.
No ale stary, no...
Ja nie chcę tych pieniędzy, stary. Ja nie byłem tutaj dla pieniędzy. Ja, ja, to, ja chciałem po prostu grać z wami i tyle.
No ale no, no sorry, no ja już nie będę nagrywać na YouTubie, nie? Po prostu...
Co ja mam teraz zrobić?
Nic, no, no normalnie żyć tak jak żyłeś wcześniej, no.
Ale jest, ja to pokochałem, no po prostu, no.
No, no dobra, no stary, no, no to nie jest moja wina. O dziewiętnastej przyjdziesz, weźmiesz swoje rzeczy, bo wszyscy się widzimy na ostatnim filmie.
O dziewiętnastej.
Ale sorry, nie płacz, no stary.
Ale stary, nawet bluzę założyłem twoją i...
No, no dobra, spokojnie, o dziewiętnastej się widzimy.
Ty mi coś takiego mówisz, to...
Ale to tylko nie nagrywamy na YouTubie już. To nic się takiego wielkiego nie dzieje, spokojnie, spokojnie możemy być nadal kumplami, tak?
Nie wiem, no ponagrywamy sami coś chociaż, no.
Dobra, stary, dziewiętnasta godzina, widzimy się, tak? Jeżeli chcesz przyjechać, wszyscy będą...
No przyjadę, no na pewno przyjadę, no stary, no.
No dobra, no to widzimy się o dziewiętnastej, tak? To się nie żegnamy, tak?
Do zobaczenia.
No dobra, no.
Hejo.
Pa. A dziwisz mu się? Ale mówiłam, że tak będzie pewnie.
Ale miał szklanki w oczach, widziałeś?
Widocznie jest jedyną osobą, która mu zależy.
Ja myślałem, że on zaraz się rzuci na ziemię, będzie tupał, drapał, płakał.
Ale widziałeś, że miał szklanki?
No.
Miał szklanki, normalnie szklanki miał w oczach. Trochę mi go się go szkoda aż zrobiło, już nie wiedziałem, aż nie wiedziałem co powiedzieć w pewnym momencie, naprawdę.
No mi też.
No niech se sam nagrywa, no.
Dobra, dobra, chodź, bo ciebie jeszcze usłyszy i będzie wiedzieć, że to prank. No i co? Gdzie on jest? On tutaj gdzieś mieszka. To mi powiedział. Ale to taka nie za ciekawa chyba dzielnica, co?
No nie, nie.
Pasuje do niego, nie?
O, jest.
Siema, Jaszczur. Słuchaj, sytuacja wygląda tak, że nagrywamy tutaj w dniu dzisiejszym ostatni odcinek. Jak to ostatni? No jakby ci to powiedzieć, nagrywamy ostatni odcinek, bo już więcej odcinków na kanale nie będzie, ja kończę z YouTube'em, no i po prostu to jest tysiąc złotych dla ciebie rekompensaty.
Za co, że co?
tysiąc złotych rekompensaty.
I co, już nie nagrywamy?
No nie, już nic nie będziemy nagrywać, bo ja się zajmuję własną firmą, stwierdziłem, że nie chcesz nagrywać na YouTubie.
Co ja robisz? Ty, ty tysiąc złotych? Przecież ja ci naprawiałem samochody, cały dom i wszystko i teraz tysiąc złotych mi dajesz, tak?
Synek, synuś, spokojnie troszeczkę. Ty, ale sianem nie rzucaj.
No ale no jak, no?
Jak tysiąc złotych? No co ty? To ja sobie wezmę Audi, tak?
A dlaczego?
No a co? Naprawiałem je, tak? I co tysiąc złotych mi dajesz za to wszystko, tak?
Nie no, daję ci tysiąc złotych rekompensatę za to, że, że ten, że po prostu byłeś na kanale.
Ja sobie robisz. To mi się nie podoba w ogóle coś takiego, stary.
O dziewiętnastej e, możesz przyjechać po swoje rzeczy i po prostu, że będziemy wszyscy...
I co? I elo, tak? I koniec.
Na jak?
Tak z dupy nagle, tak?
No tak postanowił.
Bez uprzedzenia, teraz tak nagle i elo i nara, tak?
No tak, no.
Sekwiny robisz.
No nie robię sobie kpin.
Nie, to jest jakiś kurde...
Nie chcesz pieniędzy?
Ale po co mi te tysiąc, co to tysiąc złotych jest?
No jak uważasz, o dziewiętnastej yy, się widzimy w takim razie, no.
No to jest jakiś żart w ogóle.
No przyjedź o jedenastej, tak?
No sorry Jaszczur, no po prostu...
Sianko ci ucieka.
Weźmiesz swoje rzeczy.
Bierz sianko i no, do dziewiętnastej.
Nienormalne jest.
Ale no Jaszczur, no to nie jest moja wina.
A kogo? Moja?
No ale ja nie chcę już nagrywać na YouTubie, no zrozum moją decyzję.
Ale czemu nagle tak?
No bo stwierdziłem, że po prostu...
Bez uprzedzenia nic w ogóle, tak? Nagle koniec i tak? No to jest dziwne trochę, tak? No.
Bluzę byś sobie wybrał.
Ja poświęcam się i, i z tobą to robię i teraz koniec, tak?
No po prostu stwierdziłem, że, że koniec, no. Ale to nie o to chodzi, to ja nie chcę dla ciebie źle, po prostu nie, nie czuję już tego, co czułem wcześniej.
Brak słów, nie?
No Audi naprawił wielkie halo. Dobra, jedziemy.
Nie chcesz kasy, no to, to, to spoko, no.
Nara.
Nie wiem, ja czuję, że Wiolka będzie ciężkim przypadkiem, ale...
Też mi się tak wydaje.
O, ja się boję jej, nie?
A jakaś taka na ciśnieniu.
Co ty odwalasz? Czemu wyrzuciłeś jaszczura z kanału? No?
Słuchaj, yy, sprawa wygląda tak, cześć Wiola w ogóle.
Bo co, bo niby kończysz z kanałem, bo ja ci w ogóle uwierzę w to.
No naprawdę, kończę z kanałem, nie będę już nagrywać na YouTube'a.
Weź! No i po co nagrywasz niby to?
Bo ostatni odcinek.
Myślisz, że ja ci uwierzę? No my się już znamy. Myślisz, że ja ci w takie coś uwierzę?
O, Wiola, naprawdę nagrywam ostatni odcinek, ja zaniedbałem swoją firmę, ja muszę od, odpracować swoją firmę.
No to wystarczy przerwę zrobić.
Nie, Wiola, musimy to zakończyć, ja stwierdziłem, że nie chcę już nagrywać na YouTube'a.
Aha, to czyli, że to, co wszystko zostawiłam, to jest w ogóle wszystko kurwa na marne.
Jak, jak na marne, nie rozumiem co robisz.
No jak na marne?
No masz fame przecież.
I no i co ja teraz z tym zrobię, jak nie nagrywam na YouTube? No przecież my mieliśmy razem pracować i razem zdobywać te...
No to będziesz nagrywać sam. Dobra, to jest tysiąc złotych rekompensaty, to... Co ty robisz?
Dlaczego ty to robisz? Obiecałem, co mnie naobiecywałeś?
Ale uspokój się.
Że będę zarabiać pieniądze? Zostaw mnie, to jest śmieszne. Myślisz, że ja ci w to uwierzę? Odejdź.
Nie.
To jest śmieszne.
Nie, Wiola, naprawdę kończymy, nie śmiej się, naprawdę kończymy.
Jesteś żałosny. Jesteś żałosny. Kurwa.
Wiola, o dziewiętnastej po rzeczy przyjedź, proszę.
Cześć Wiola.
O dziewiętnastej po rzeczy!
Ja.
Uwierzyła czy nie?
No na bank. Ona tak, wiesz, to był taki śmiech przez łzy, mi się wydaje.
Kamuś.
No właśnie nie wiem, czy uwierzyła do końca.
Słuchaj Kamuś, ty wywalaj wszystkich, bo jak wszyscy będą tak sianem rzucać, ja będę zbierał. To człowieku taka dniówka. No kogo jedziemy teraz wyrzucić, bo ten, spodobało mi się.
No dredziarza. Dredziarza.
To jedziemy.
No ale patrz, ci wyrzucili, tamten nawet nie wziął, tylko szofer wziął tak naprawdę pieniądze.
No bo...
No bo tylko szofer ceni wartość pieniądza. No i ja, bo po nich zbieram, nie?
No...
No dobra, no nieważne, w każdym razie, yy, no nie wiem, Wiola się zachowała tak, jak się zachowała, ja myślę, że nie uwierzyła. A, a, dobra, bo jeszcze usłyszy, chodźcie.
A niech se nie wierzy, ważne, że jest sianko.
W każdym razie będzie dziewiętnastej i tam musimy zagrać już yy, dużo lepiej, w sensie musimy bardziej autentycznie to zrobić o dziewiętnastej, że już naprawdę, że to jest finalne.
No. Dobra, dobra.
Pamiętaj, że jak dredziarz przyjdzie, yy, musisz być czujny, rozumiesz, o co chodzi?
No. No luzik.
Idzie. Musisz być czujny, tak?
Gdzie?
Witam cię!
Siema, dredziarz.
Witam, witam. Ale co ty tu robisz w ogóle?
No siema.
Co ty tu robisz?
Słuchaj, no...
No siema, siema.
Yy, tysiąc...
Sorry w ogóle za akcję. W końcu!
Tysiąc...
W końcu! Ile mogłem? Dzięki. A w ogóle, dlaczego ty przychodzisz z jakąś obstawą? Masz jakiś problem? Czy co?
Nie, słuchaj, słuchaj, dredziarz, chciałem cię po prostu poinformować, e, że... Jakby ci to powiedzieć...
Co po...
E...
No ale co? Ściągasz mnie tu na dół, mieliśmy nagrać odcinek dzisiaj. Tak moja mama przekazała.
Tak, no to ostatni odcinek.
Ostatni tamten był, tak? I teraz nagrywamy nowy, tak?
Nie, w sensie ostatni odcinek nagrywamy dzisiaj, dredziarz.
Jaki ostatni odcinek?
No w sensie ostatni, ja kończę z kanałem, Wszystkich już poinformowałem.
Co? Ty jesteś żałosny, czy masz jakiś problem?
Nie no, wszystkich poinformowałem.
I co, potrzebujesz do tego jakiejś obstawy, żeby mi przekazać informacje?
Nie no, po prostu, nie, po prostu poinformowałem.
Ty jesteś jakiś chory, nienormalny. Masz jakiś problem? Coś ci nie pasowało?
Ej, no spokojnie!
Nie pasowało ci coś?
Ale dredziarz!
Masz jakiś problem?
Spokojnie!
Zabiję cię, rozumiesz? Weź te pieniądze. Masz jakiś problem do tego?
Dredziarz, uspokój się, po prostu o dziewiętnastej przyjedź po swoje rzeczy, okej?
Co? Co? Jakie rzeczy? Odebrać rzeczy? Jesteś głupi jakiś? Zabiję cię! Z czym miałeś problem? Że co? Jakieś marne pieniądze? Ochłapy?
Okay?
Stracisz wyświetlenia, stracisz wszystko!
Ale dredziarz, ja już nie będę kanału prowadzić, rozumiesz?
Stracisz wyświetlenia! Nie masz wyświetleń!
Ale uspokój się, uspokój się, ale uspokój się.
Nie masz wyświetleń, rozumiesz? Co uspokój się?
Dredziarz, siadaj ładnie, grzecznie.
No usiądę.
Usiądziesz?
Usiądę.
Siadaj.
Co ty myślisz, że mi przekażesz informacje i będziesz się cieszył? Do kogo? Do kogo?
Dredziarz, dredziarz, kończymy.
Do kogo? To ja z tobą kończę, nie ty ze mną, po pierwsze.
Dredziarz, po prostu kończę z kanałem.
A ty tak czerwony się zrobiłeś.
Uspokój się, Jezu.
Idź stąd, nie chcę cię widzieć.
dziewiętnasta godzina, przyjedź po swoje rzeczy, przyjedź po swoje rzeczy, dredziarz.
Nienawidzę cię.
Cześć, dredziarz.
No, strasznie zareagował, ale tego można było się spodziewać.
Kamuś, zobacz, patrz, Kamuś. Kolejna dnióweczka.
No dobra, cóż, teraz musimy na nich poczekać. Jak ktoś pierwszy przyjdzie, no to, to po prostu wydaje mi się, że włączymy kamerę. Nie wiem, czy nie zamontować ukrytej kamery.
A przydałaby się, no, w tym jednym kąciku.
No tam mam jedną ukrytą, bo po, po jaszczurze została.
No, no i będziemy ich obserwować, co robią.
To mogę ją włączyć. A ty, Karinka, co myślisz?
No, czeka, czekam na rozwój sytuacji, jak to wszystko będzie wyglądać.
O, idzie ktoś.
Siema, Wiola.
Cześć, Wielka. Wielka grzeczna będziesz, nie?
Ja się tak nie denerwuj, bo musimy odcinek pożegnalny nagrać.
Wielka, tutaj ci odkurzacz zostawiliśmy, sprzątać trzeba.
Zapalniczka ci wyleciała.
Czekam, aż powiesz, że to jest wszystko żart.
No to nie jest żart. No,
To co, tylko ja przyszłam?
Wiadomo, ciężko się takie decyzje podejmuje, no ale no nie mamy wyjścia.
no na razie, na razie tylko ty.
Proszę cię, nie mieszkam tu od dzisiaj.
O!
Kto przyszedł?
Słuchaj, sprawa jest. Coś mam dla ciebie, już tak się źle poczuł czy coś. Weź, weź sobie całą paczkę.
Dzięki. Ale nie śmiej się ze mnie, no.
Ale ja się z ciebie nie śmieję, no chodź, no.
Wiola, co ty taka smutna? No to nie jest moja wina, że to jest ostatni odcinek. No po prostu, no mówię, firma moja, tak?
Proszę, weź.
Z czego ty się cieszysz w ogóle? Ja pierdzielę, ty się nie potrafisz się zachować nigdy.
Bo on nas robi w dupę.
No nie, no przysięgam ci.
Bo coś w tym jest, Boże, ja nie mieszkam tu od dzisiaj. Ja wiem, że ty jesteś nowy. I ty jeszcze tutaj tego oto pana nie znasz, ale ty jesteś nowy.
Sama jesteś nowa.
Ja nie jestem jeszcze nowy, już nowa.
No i co? I, i przez ten czas więcej się nauczyłem od ciebie.
No właśnie widać, że chyba się dajesz mu nabierać.
No ale nie, no Wiolka, to, to, to nie jest żaden prank.
Dobra, weź się już zamknij.
To czemu jesteś smutna?
Bo ty jest żałosne w ogóle, jak nas potraktowałeś.
A czemu był grzeczny do was, nie? Ja was nie rozumiem.
Ty jesteś żałosna.
Wy się rzucaliście, ty się rzucałeś, dredziarz się rzucał.
Grzeczny? Chciał wam zapłacić siano, ja tylko zbierałem.
To ty się na mnie rzuciłaś, nie wiadomo dlaczego. Ja ci dałem siano.
Dlaczego? A ja mam marne jakieś, w dupie mam jakieś twoje tysiąc złotych. W dupę sobie je wsadź.
Wszystkim już powiedziałeś? Czy...
No tak, wszystkim.
Papierek za tysiąc złotych to dużo trochę.
Poczekamy na resztę.
Dobra, to skończ to nagrywać, no i tyle, no i co, jak i tak już koniec.
Po prostu jesteś żałosny, to i tyle.
Czego ty się cieszysz?
Te bajeczki, kurwa, no opowiadałeś nam przez ten cały czas, co tu byliśmy. Ty się zamknij! Bo ty jeszcze w ogóle nie zdążyłeś żadnych ani bajeczek w takim razie usłyszeć, ani nic.
Kamuś to jest ak- akurat najszczersza osoba w tym gronie, wiesz?
<laughs>
Tylko ty z nim w ogóle, kochanie, nie gadaj. Zabieramy rzeczy i idziemy, tak?
No chyba tak, no. To jest śmieszne.
Jesteś jakiś robnięty, zamiast przekonać go jakoś coś, nie wiem, porozmawiać.
Co przekonać ty? No nagle se przychodzi i mówi, że koniec.
Jaszczur, ja po prostu no, poinformowałem was, tak? No co ja miałem zrobić?
No dobrze zrobił, no powiedział na, na spokojnie, tak?
Stary, my poświęcamy całe swoje, cały swój czas temu i nagle koniec,
No chyba lepiej wyjść w ten sposób, niż
Cał,
tak?
dostałbyś es em es-a koniec i tyle.
cały dzień tutaj, całe dnie tu spędzaliśmy. Spałam tu wszystko, to ty tak chciałeś też. Całe poświęcenie i ty masz po prostu tak nagle to wyrzuciłeś do kosza.
No ale to ja chcę zająć się swoją firmą. No daj spokój, no chyba nie będziesz płakać.
Ale ja rozumiem, jakbyś chciał powiedział, dobra, robimy przerwę od kanału, ponieważ musisz się zająć swoimi sprawami.
No ale co ja mam to coś takiego widzą?
Macie miej, zamknij się, że mamy miesiąc przerwy czy coś takiego. Ale nie, że ty w ogóle kończysz zająć współpracę i masz nas w dupie.
No właśnie, tak się nie umawialiśmy chyba, co?
No właśnie.
Ja wam powiem szczerze, to,
Może jednak mo- mogliśmy, kurde, podpisać te umowy, jak chciałeś.
no to jest naprawdę poważna sytuacja, no i mogę wam naprawdę przyrzec, że to się dzieje naprawdę.
No bo jednak chyba...
Wiadomo, że jest kłamczuchem najgorszym, ale w tym momencie, no to, to nie wiem, się kłamie.
No, no jest najgorszym kłamczuchem. Dobra, Karinka, jak on ci też, jak on ci pewnie powiedział, że masz kłamać, to ty też kłamasz dla ciebie.
No mówię ci. On kłamie na każdym kroku, ze wszystkim kłamie, ale teraz jest na poważnie.
No dobra, no, no, no sorry, no poczekajcie, tutaj musimy nagrać reakcję, wy musicie powiedzieć, że mi dziękujecie. Nie możecie czego, nie możemy takiego czegoś do filmu wrzucić. Wy musicie powiedzieć, że mi dziękujecie za współpracę i tyle.
Nie wrzucaj, to nie wrzucaj, nie wiem, nagramy jeszcze raz coś, że, że przy, powiesz nam wszystkim i...
Nie możecie się tak zachować, no jak was ludzie ocenią?
Mam gdzieś, to ciebie ocenią, że ty się tak do nas zachowujesz.
Ja?
Tak, że tu zapowiadasz, że o, ekipa, B, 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 Kamusia, uuu, przemeblowanie, bu, bu, bu i nagle dupa.
Nie, no ja...
I co ty powiesz fanom? Tak się to dobrze teraz rozkręcało, te wszystkie wyświetlenia poszły w górę i ty tak nagle powiedziałeś, nara?
Nie ma też nic co pretensji do niego, no musiał się użerać z nim.
Wszystko tak naprawdę naszą całą pracę chłopie, do kosza wrzucasz.
Dobra, Wiola, daj spokój, daj spokój, daj spokój. Czekamy na wszystkich i, i nagrywamy reakcję, tak?
A nie ma, ale coś, chociaż dzisiaj gdzieś pojedziemy, jeszcze ostatni raz coś jeszcze robimy.
Naprawdę chcesz jeszcze na niego patrzeć? Po takim czymś?
Co ja robisz ty?
Pozwolisz, że sobie usiądę?
Pewnie.
Koło swojego pana, tak? Usiądziesz, go grozić.
Koło swojego szefa.
A, tak.
Piecze, zazdrość, nie?
Co sobie jakąś pewnie zaraz stworzysz nową ekipę, po prostu nie chcesz powiedzieć, że jesteśmy tak beznadziejni, że nas po prostu wywalasz.
Nie, po prostu nie będę już nagrywać na YouTubie, no nie, Wiola, nie Wiola.
Sobie głupoty wymyśl.
Potrzebujesz obstawy, złamasie? Mam cię teraz załatwić? Nie złapiesz mnie, tak?
Dobra, dredziarz.
Chodzę, chodzę się tu w butach.
Ale, a może jak od wszystkich stron?
Potrzebujesz obstawy?
To?
Sam cię dorwę, gnoju,
Wiel...
Co tam?
najgorszy.
Ale co ty robisz, dredziarz?
Co, co robię? Co robię, głupi jesteś?
Bo się zachowałeś jak tak naprawdę cwel!
Nie wiesz co zrobić? Jak się zachowałem? Najgorszy, co? Gdzie są moje rzeczy? Nie mogę na ciebie patrzeć, rozumiesz?
To jest śmieszne.
Co? Weź tą kamerę, czemu to nagrywasz?
Tak w ogóle się zachowujesz.
No bo nagrywam.
Czemu to nagrywasz?
Jesteś straszny.
Dredziarz, weź się uspokój, co?
Ale co, czemu mnie bijesz?
Co wy robicie?
Nie można grzecznie, weź.
Ty, mam sprawę do ciebie.
Nie, nie można grzecznie!
Nie!
Z nim nie można grzecznie, bo to jest oszust!
Weź. Ta kamera w ogóle ci jeszcze będzie potrzebna? Dasz mi ją?
To co, dredziarzu do szafy?
Dobra, Wiola, uspokój się, tak?
No jestem spokojna, nie widzisz?
Nienawidzę cię.
Dredziarz grzeczny będziesz?
Zawiodłem się na tobie.
Może jak ci...
Grzeczny będziesz?
Dobra, spokojnie, musimy wszyscy, ale uspokójcie się, musimy wszyscy.
Zawiodłem się na tobie.
Żygać mi się chce, jak na ciebie patrzę.
Co, emeryturka, nie?
Nie, emeryturka.
Zaraz.
Jesteś żałosny.
Ale musimy, ale posłuchajcie, no musimy nagrać pożegnalny film.
Dobra, ja stąd wychodzę. Ja już nie mogę na siebie patrzeć.
Jak?
Co? Pożegnalny film? Pożegnalny film?
No pożeg...
Pożegnalny film?
Ej,
No poż...
Biorę swoje rzeczy.
dobra, kit z nim, sami sobie zrobimy kanał bez niego, no i I co?
No tak!
I po co ty nam jesteś
Mamy już taką
Dobrze
potrzebny?
popularność, że sami sobie
wiesz, kocha... Ej,
My tu robimy
poradzimy, bez ciebie.
Misiek!
całą robotę, bez ciebie też będzie fajnie.
Misiek, wiesz dokładnie, że to bez niego to nie ma sensu.
Dlaczego?
Ja ci już to mówiłam. Ty robisz kur...
Jutro idziemy nagrywać normalnie, nie? I kamerę możesz nam dać od razu, jak i tak nie będziesz
No po co ci kamera, jak nie
Chyba jesteś nie...
potrzebował.
będziesz, nie będziesz nagrywał, tak?
A dlaczego mam wam dawać kamerę?
Mi, dredziarzowi robisz
No ale po co ci?
No bo...
No bo to jest moja, za moje pieniądze kupiona.
największą krzywdę.
No to w prezencie na odchodne...
No to my odkupimy ją.
Nie, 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 nie dałem wam pieniądze na odchody, których nie wzięliście.
Ale co to są za pieniądze w ogóle za na odchodne, no stary?
Jaszczurek, rączki przy sobie grzecznie. Już ci mówiłem, upierz sobie bluzę, bo masz
Ja...
Gdzie dredziarz poszedł?
brudną.
No trzeba ubrać.
Konserwator, odczep się od niego, zostaw.
Dobrze, e, jeżeli nie chcecie nagrywać filmu pożegnalnego, to po prostu weźcie swoje rzeczy.
Jak on jest bez strzała? Co ty gadasz? I on jest tak, oj.
Tak jak dredziarz teraz bierze swoje rzeczy i...
Ja tu nie mam rzeczy.
Padredziarz!
Ale on nie wziął wszystkich jeszcze.
Dredziarz buty!
Sobie zrobić przerwę, ale to, co ty odwalasz? Jeszcze my to byliśmy z dredziarzem najdłużej, więc nam największą krzywdę tak naprawdę robisz.
To ja, ja biorę te, tak? Biorę to, tak? Dobra, pa.
Bo jesteś niepoważny. Ja to zgłoszę jako kradzież.
Nie, to tą nowszą weź, bo to na nowszą. To nie jest w łeb.
Oła! Ale są perfidni, nie?
No.
Co zgłosisz? Ja chcę to na części wezmę.
Masz Adidaska weź.
Bo jesteś niepoważny.
No nie znajdziesz na tego.
Dowodzik rejestracyjny, przyjacielu, ja mam.
Nie, nie znajdziesz tego. Na melinę wezmę na dziuplę i nie znajdziesz.
No uważaj, bo...
A czym wy się tak wszyscy stresujecie?
Wiolka! Wiolka! Wiolka, gdzie jesteś? O tak se dzwoń! Teraz! Ja ostatnie dwie sekundy w tym domu. Nie mogę wytrzymać już.
To co, ta imprezka już się zaczyna, kończy, czy co?
No, no nie wiem, to nie ma żadnej imprezki.
No zaczęła się imprezka, nie widzisz? Wszyscy się wyprowadzają. Szofer, nie chcę cię oszukiwać. Przyszedł też czas, przyszedł też na ciebie.
To mam też iść? <laughs> Co, ja muszę popatrzeć, czy ja tu rzeczy jakieś nie zostawiłem, nie?
Mogę po resztę rzeczy jeszcze przyjechać jutro, czy już to nie będę mogła wejść?
W kontenerku będą czekały.
Będziesz mogła. Ja powiedziałem wam tylko, że...
Żebyś ty teraz nie czekał w kontenerze, jak kogoś tu przyprowadzę.
Tak.
Prosiłem was!
Złamała się.
To jak tej...
Ty żenujący!
Najgorszy. Żałośniaku.
Masz, masz dwie kamery, to ja Soniacza wezmę.
Żałośniaku.
Nie bierzesz żadnej kamery.
No ale mi się przyda, bo
Paskudny.
Nie, we, weź od niego tą kamerę.
ja i tak będę nagrywał filmy, a ty już nie będziesz ich robił, tak?
Pokaż na chwilkę. Ty pokaż.
To po cholerę ci to.
Nic. Źle było?
Pokaż.
Źle ci było?
No co?
Dredziarz.
Źle? Strasznie, tak?
Dredziarz.
O Jezu, szkoda mi ciebie naprawdę bardzo mocno. Dasz sobie radę.
Dredziarz. My bierzemy tą eskę, więc jedziemy i tak nią, ja sama we...
Bierzemy eskę?
Tak, mam w dupę.
Tak, uważaj, bo weźmiecie moje auto.
Eskę to sobie możecie włączyć w radiu.
Dobra.
Zaraz, żeby ci w dupę nie wjechała.
A coś do jedzenia jest? <laughs> Zjadł przy okazji coś.
A ty co?
Dredziarz, jak z rzeczami?
Mogę na to patrzeć wszystko normalnie.
A ty Kamuś powiedz nam, cieszysz się, że na emeryturkę idziesz? Na stare lata?
Jaki ty żałosny szofer.
No co, no pytam się! Czy jakaś plaża ci się marzy, czy coś?
Bo bez niego tak samo nic nie zrobi.
Są grzeczni chociaż,
Na starość?
Dobra, zamknij się
normalni.
Właśnie. Z grzeczności
już!
My się jeszcze rozliczymy.
się pytam.
Ja jeszcze z tobą nie skończyłem. Ty sobie nie myśl, że to będzie takie szybkie i łatwe.
Zobaczysz, że będziesz tego żałował. Żałować tego będziesz.
Nie pozbędziesz się mnie tak łatwo. Nienawidzę cię.
Nas.
Nas.
Pieniążki dostali i jeszcze ty.
Pożałujesz tego.
Ja nie rozumiem.
Oni się teraz pakują, ale wow, jestem w szoku, po prostu no nie spodziewałem się takiej reakcji, w sensie, no co, jakby to nie był prank i naprawdę chciałbym skończyć z YouTube'em, to potraktowaliby mnie w taki sposób. Mimo wszystko dostali po sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy follow na, na Instagramach i mimo wszystko zostali wypromowani, więc nie rozumiem reakcji, którą po prostu, nie wiem co wy o tym sądzicie, no ale to wygląda tak, jakbym ja nie miał prawa skończyć w tym momencie z YouTube'em. Mimo że to jest prank, to po prostu no, no nie spodziewałem się takiej reakcji po, po nich, no tylko wydaje mi się, że normalnie zachowuje się w tym momencie hejter, bo przyjął to po prostu, że jest smutne, a oni nie wiadomo na co są źli tak naprawdę. Znaczy, nie wiem, jakbym chciał odejść z internetu, to teraz bym nie mógł odejść z internetu, tak to wygląda. Nie, nie wiem, co mam powiedzieć, nie, nie, nie wiem, czy im w ogóle mówić, że to jest prank, bo widzicie, zresztą jestem zdezorientowany.
To, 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 to dziwne, dziwne. Idę im, no ja no powiem im, że to jest prank, ale nie spodziewałem, nie, nie, nie spodziewałem się czegoś takiego.
Chodź, kochanie! Ja tu jeszcze wrócę.
Nie no, to może jakoś... Nie da się jakoś... Nie da się jakoś tego jeszcze...
Chodź, misiu!
Co?
Naprawić coś? No. Ja idę na piechotę.
Ty, ale słuchaj, jak bierzesz auto, to musicie odwieźć to auto.
Dobra, weź się zamknij.
Ja idę na piechotę, ja mam to
Dredziarz, chodź, coś ci powiem.
Powodzenia, Karinka,
Chodź, coś ci powiem. No chodź!
Nie, to widać, że...
Chodź, chodź, na sekundę. Niech oni poczekają.
No już chwilę!
To jest prank.
Tego krzaku, tak?
No tak, tylko nie mów im na razie.
Naprawdę?
No naprawdę.
Naprawdę?
Wypadł.
Tak?
No
Czemu mi tak robisz?
Ale jej się chyba podoba.
O czym tutaj tak szeptacie?
No jedziesz dredziarz czy nie?
Co mu powiedziałeś?
Co tego przytulasz?
Na pożegnanie. Pożegnam się. Chciałem się z nim pożegnać.
Cześć, papa.
A co on taki miły się zrobił nagle?
No jedziesz.
Chodź na chwilę. Coś coś powiem. To jest prank.
Jak, jak prank?
No prank. No to się nie kończy z YouTube'em, to jest prank.
Serio?
No to jest prank.
Serio?
Taki mały żarcik.
<laughs> Faktycznie żarcik.
Dredziarz, nic nie mów. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dredziarz, dredziarz! Powiedz im, że czemu się tak zachowują w stosunku do mnie. Dawaj, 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 teraz róbcie spinę z dredziarzem. Powiedz dredziarzowi. Dawaj, dredziarz, no to jest, dawaj. Niech oni nie wiedzą, że to jest prank.
Dlaczego wy się tak zachowujecie w ogóle, stary? Wysiadaj, zostawiaj to auto, co ty robisz?
O co ci chodzi?
No co ty robisz?
Po jego stronie?
Tak, jestem po jego stronie.
to nie powinniśmy tak
Wysiadaj z tego auta, zostaw to auto, debilu jeden ty.
Jak ty nas potraktowałeś?
Taki cwaniak byłeś i co? Jak
Ale tak w sumie to nie powinniśmy się tak zachować. Przecież to przez nas wszystko. To nasza wina tak naprawdę.
Wysiadaj z tego auta, nie ma, nie bierzesz żadnego auta.
To my popełniliśmy błąd.
Znaczy jaki cwaniak.
Wysiadaj.
Przychodzi co do czego, to nagle taki wiesz.
Wiesz co, wydaje mi się, że lepiej będzie, jakbyś jednak
Auto bierze, wszystko zabiera. Wiesz dlaczego on tutaj jest?
Przekonałem cię.
On tutaj nie jest, żeby, bo nas lubi, żeby z nami nagrywać, tylko dlatego, że ma auto i ma z tego zyski.
Ja mam lepsze auto, mam B M W.
dlatego. ty, ty chamie, ty!
Ja mam
Ale czy chodzi o zyski, ja nic od niego nie chcę, chciałam po prostu z nim pracować!
Dobra,
B M W, po co mi to auto?
Co, co ty masz B M W jakieś obsrane B M W?
B M W jest lepsze. B M W jest lepsze.
Na cegłach?
Dobra,
Weź, wysiadaj stąd. Wysiadaj.
To jest do dupy.
Wysiadaj stąd.
No zamykaj.
Znowu włosów nie umyłeś?
Oddaj mu tą czapkę.
Dobra, jak chcą, to niech jadą. Jak chcą, to niech jadą.
Ja jak coś czekam na taksę.
Zawsze myślałam, że tak naprawdę jesteś w porządku.
Poczekam na taksę.
I myślałam, że to wszystko, co o tobie mówią, to, że się tak poświęcamy, to coś będzie z tego, a ty nas potraktowałeś najgorzej.
Przecież on sprzeda to auto zaraz, on to sprzeda. No bo jeszcze Wiolkę zabiera. No, idźcie tam, róbcie sobie w tym aucie na tylnych siedzeniach tam.
Wiesz, że, wiesz, że gdybyś na serio tak zrobił, to bym... Najgorszy sort. Najgorszy sort.
Dobra, w każdym razie szofer jeszcze nie wie, a szofer został.
Ty, ale mówimy, mówi, mówimy im, że to jest prank, czy nie?
No właśnie, właśnie się zastanawiam.
Ej, ale on się przeko- on się przekonał do tego, jak powiedziałem, że nie powinni się tak zachować, a wiadomo, że
Przydałoby się im powiedzieć, bo zabieram auto.
To jest taka scena jak z Gladiatora, on tak stoi i
to ty źle zrobiłeś.
Ja źle zrobiłem?
patrzy w przyszłość i nie wie, co ma zrobić.
On jest zagubiony.
Szofer!
Ja tu chyba działkę kupuję i będę tu filmy nagrywał na mój kanał.
Dobra, a tak serio, to był prank.
Jaki prank?
No to był prank. Nie wylatujecie z kanału. To jest prank.
Cześć, co za debil? Aha. W sumie to szkoda, bo miałem własny kanał, rozkręcał się.
Że co?
Znaczy no nic no.
Ale po co wracacie?
Przez tę hulajnogę wezmę.
No chyba jesteście poważny.
Ja ją naprawiłem, naładowałem.
Weźcie go powstrzymajcie.
Panie ochroniarzu!
Wiesz co, po tym co mi dzisiaj zrobiłeś, nie mam ochoty uczestniczyć w tym filmie.
Dobra, dobra, dredziarz, potem się odegrasz na mnie, teraz powstrzymaj go.
Nie! Taki cwaniak jesteś, dawaj!
Dawaj!
Jakie odegranie?
Co? Ty, wiesz co stwierdziłem? Że jednak tylko w dwójkę wylatujecie.
No to dobrze.
Serio?
Ale
Tylko w dwójkę jednak wylatujecie, będę nagrywać dalej na YouTube'a.
Co, bo ci przywalę mordę.
Widzisz? Zostajemy, wy wylatujecie. Doszliśmy do wniosku, że nie jesteście potrzebni.
Dobra, ale mogę hulajnogę, tak?
Nie.
Ale nie, serio mówię, wylatujecie, nie?
Super.
No to wy wyciągajcie bagaże z auta i wynocha.
Dlaczego mamy wyciągać?
Siadaj w to auto.
Stwierdziliśmy, że pasujecie do siebie. Możecie razem zamieszkać, możecie się przeprowadzić, macie nawet takie same bluzy i koszulki. Jesteście parą, tak? Możecie razem zamieszkać.
No weź
Nie chcemy wa- na was patrzeć.
Dobra, a wiecie co? Wiecie co?
Obrzydzacie nas.
To był prank.
No jaki prank? No ja mam auto już.
A wiesz co? Nie zdziwiło mnie to.
Ale serio, to był prank.
Teraz już wykorzystałem sytuację, żeby wiesz, porobić coś w aucie, nie? Tak, oni jadą randkę, oni do lasu podjadą na chwilę, wiesz, yy, Wiolka mu tamten.
Ale są, Ale, ale wi- widać, że są wkurzeni. W sensie...
No wkurzeni są, za takie żarty głupie.
Zdenerwowani, oni już nie wiedzą, jak się zachować. Ja mam takie zmieszanie, że najchętniej bym ci teraz...
Bo to jest naprawdę, to jest naprawdę głupi żart.
Machaj rączkami.
Chyba się machaj rączkami, lepiej tego nie rób.
Ale- Ale co ty tak szofer, że...
Rączki grzecznie.
Znaczy, on najchętniej to
ja-
Aha, bo ja- Ja wiem, bo szofer jedyny miał w dupie, bo wiadomo gdzie by poszedł.
rozczarował się, rozczarował się, rozczarował się.
<laughs>
Na swoje.
Na swoje, na swoje. Ej, oni się rozmyślili, oni się rozmyślili.
Co, jednak wróciliście?
Żartowaliśmy.
Co?
Nigdy się nie rozmyśliłam, wiedziałam, że coś knujesz.
Bo my wiedzieliśmy, że to pranki, już wracamy.
Myślisz, że mnie oszukasz?
Skąd wiedziałeś niby?
Ja wiedziałem, bo ja głupi nie jestem.
Człowieku!
Tylko ciebie prankuję, że ty mnie prankujesz i ja cię prankowałem, że prankujesz.
takie rzeczy na mnie robiłeś. Już takie rzeczy na nas robiłeś, co myślisz naprawdę, że ty nas za to nabierzesz? Ty byś tego nie udokumentował, gdybyś po prostu byś zamknął.
Ja bym uwierzył, człowieku, że ty kończysz z nagrywaniem.
Ja po prostu nie mogłem patrzeć, jak wyrażasz te słowa z swojej twarzy i po prostu poczułem wielki ból na sercu za moje poświęcenie.
Teraz każdy zgrywa takiego mądrego, że każdy...
<laughs>
Ale ja ci mówię, ale co ja ci powiedziałam, że on sobie jaja robi.
Każdy, każdy wiedział, każdy wiedział, ale tak naprawdę, tak naprawdę nikt nie wiedział.
Ja wiedziałam.
Ja wiedziałem.
Prawda jest taka, że nikt się nie kapnął.
Chodź, Daisy.
Prawda jest taka, że nikt się nie kapnął.
Prawda jest taka, że nie wiem, nie wiem o co chodzi, ja idę do domu.
No patrz, kamuś, chodź, coś ci pokażę.
To kiedy ta impreza? Bo ja dalej czekam.
Kamuś, otwórz bagażnik. Otwórz bagażnik. Czy jakbym nie wiedziała, to... Widzisz? Nic tam nie ma, bo wiedziałam, że prankujesz. Co ty sobie myślisz?
Szofer dobrze gada.
Przewidywalny jesteś.
Idziemy na imprezę.
Nie, po prostu ci, ty nie masz żadnych swoich rzeczy.
Mam tam mnóstwo ciołków.
Ale rozumiem, że impreza pożegnalna będzie, tak? I wszyscy razem się napijemy i będzie fajnie, tak?
Żenua.
Nie.
Tylko alkoholu myśli zawsze, ja.
Nie? Aha, czyli e, ty mnie rozczarowałeś.
Bo nie ma żadnej imprezy pożegnalnej. Dobra, na razie.
<laughs>
Do zobaczenia Państwu w następnym odcinku.